W poszukiwaniu zabójców królów Wiedźmin przeszedł długą drogę. We Flotsam zabił Bernarda Loredo, jednak mało kto opłakiwał komendanta. Flotsam pozostało w rękach temerskich, a władzę nad garnizonem i miasteczkiem przejął pewien szlachcic z Wyzimy, wróg Kaedweńczyków i, jak mówią, zapalony wędkarz. Wiedzcie, że o czynach Wiedźmina do dziś opowiada się przy ognisku w Bindudze. W Aedirn Wiedźmin był świadkiem wielkiego zwycięstwa Kaedwen. Wojska Saski Smokobójczyni zostały pobite pod Vergen przez armię Henselta, co położyło kres wiośnie ludów. Żołnierze spod znaku jednorożca zajęli Dolinę Pontaru, a górne Aedirn, jak przed laty, zostało wchłonięte przez potężnego sąsiada. Dopiero następne wydarzenia pokazały, że triumf Henselta był krótkotrwały. Po śmierci Foltesta tron Temerii stał się obiektem gry prowadzonej przez władców krajów ościennych. Jednak zabójstwo Demawenda, a później śmierć Henselta sprawiły, że sąsiedzi musieli skupić się na własnych problemach, a królestwo wydano na pastwę głodnych władzy baronów. Jednak Vernon Roche miał w swoich rękach światełko nadziei dla umierającego królestwa i ukrył je w bezpiecznym miejscu w oczekiwaniu na lepsze czasy. Przed wielu laty Geralt z Rivii był świadkiem upadku Rady i kapituły czarodziejów. Teraz, po wydarzeniach w Loc Muinne, obie instytucje zostały przywrócone. W ofierze zostały złożone Sheila de Tancarville i jej wspólniczki. Jednak Radowid wymagał od dumnych czarodziejów również pokory i lojalności. Nie wszystkim to odpowiadało. Były to czasy wielkiej niepewności i zwykłego gwałtu ubranego w formę królewskich dekretów. W tych niespokojnych dniach my, którzy wpływaliśmy na losy świata, nareszcie zaznaliśmy trochę odpoczynku. Zoltan ruszył do narzeczonej, a ja wpadłem w objęcia mus. Któż mógł przewidzieć, że burza nad Królestwami Północy była ledwie początkiem wielkiej nawałnicy, a także wstępem do zupełnie nowej opowieści o Geralcie z Rivii.